Cześć! Dzisiaj chciałem pokazać bardzo istotną część instalacji wodnej, jeżeli chcemy sobie w domku zainstalować kran na zewnątrz. Oczywiście praktycznie każdy, kto ma jakiś domek z ogródkiem, to będzie chciał coś takiego mieć. Jeżeli mamy taką możliwość, powinniśmy zadbać o to, żeby była łatwa możliwość spuszczenia wody. I żeby to było możliwe, ja mam taki zamontowany tutaj zaworek. Ta instalacja może nie wygląda najpiękniej i nie jest jakoś, powiedzmy, na światowym poziomie, ale funkcjonalność jest jak najbardziej bardzo prawidłowa. I to jest taki zawór, znaczy nie jest zawór, tylko upust, który można użyć w momencie, kiedy zakręcamy wodę na zimę. I on pozwala, żeby woda z tej części, która idzie już na zewnątrz, też mogła sobie spokojnie spłynąć i żeby nie zamarzła w kranie. Nie wystarczy mieć zaworek, powiedzmy, w środku, który gdzieś wewnątrz tutaj zamknie dopływ wody, tylko trzeba mieć też jeszcze możliwość, żeby tą wodę spuścić, bo inaczej może gdzieś tam zostać w tym kranie. I już mi się tak zdarzyło właśnie w zeszłą zimę. Niby była taka lekka, ale jedna noc i to jeszcze w zasadzie przed nadejściem zimy była jakieś -5 czy coś takiego. Ja jeszcze wtedy nie zakręciłem, nie spuściłem tej wody. No i ta jedna noc spowodowała, że mi ten kran rozsadziło. I zaraz jeszcze też pokażę, co trzeba zrobić. Moim zdaniem taka dobra rada, którą swoją drogą w momencie, w którym kupowałem kran, przypadkowy facet, jakiś klient, to chyba w Mrówce kupowałem, powiedział mi, że jak sobie coś takiego instaluję, to mi tą radę zdradził. Także zaraz Wam powiem, o co chodzi. Najpierw tutaj zakręcę, bo właśnie już przyszedł, powiedzmy zaraz będzie kwiecień i już chcę mieć szlauf aktywny. Mam nadzieję, że już nie będzie takich przymrozków, które spowodują mi tu jakiś problem z tym kranem.
No i już. Teraz możemy odkręcać wodę. Pójdę jeszcze, zanim tu odkręcę, to muszę jeszcze na zewnątrz kran zakręcić, żeby mi tam nie zaczęło nagle lecieć. No i dobra, odkręcamy. O. To jest bardzo duże ciśnienie. Tak to się tutaj zdarzyło, że w tym domu jest troszkę duże to ciśnienie, dlatego sprawdzę, czy mi tutaj nie cieknie. Ale nie powinno. Nawet kropelka nie leci. Tutaj jest, to są te zgrzewane rurki, to mi znajomy robił. Dlatego mówię, no ta instalacja to jest taka, powiedzmy, troszkę prowizorka, pewnie za jakiś czas będę musiał to i tak jakoś powymieniać. No chociaż zobaczę, no jak to jest zwykle z prowizorką. Zazwyczaj prowizoryczne rozwiązania <laughs> najdłużej służą. No ale mówię, no tutaj jest tą teflonową taśmą uszczelnione, bo ja po prostu nie lubię, wkurzają mnie te pakuły, brudzi się to, nie wiem, nie widzę jakichś szczególnych zalet. Może, nie wiem, do centralnego to faktycznie, ale tak. Większość rzeczy, które robiłem, takich wodnych, no praktycznie wszystko to zamiast pakuły używam tej taśmy i nie było z tym nigdy żadnych problemów, czysto, szybko, bezproblemowo i no mówię, polecam te taśmy. No i teraz chodźmy na zewnątrz, to pokażę Wam, o co chodziło z mocowaniem tego kranu. I tak to wygląda tu u mnie na zewnątrz. Ten kran ma tutaj taki rozdzielacz, jak widzicie. Bardzo fajnie się to sprawdza. Zamiast łazić, powiedzmy, ze szlaufem po całym ogrodzie, to mogę mieć 4 szlaufy na każdą stronę domu rozprowadzone i nie muszę z tym się użerać potem. No z uwagi na duże ciśnienie, tak jak mówiłem tutaj, <laughs> to tanie węże nie zdają egzaminu. Także ja mam chyba takie na, nie wiem, 30 bar muszę mieć kupione, żeby faktycznie nie ich nie... Bo takie bąble się robią, szczególnie na połączeniach, także... No trochę to kosztuje więcej, ale już przynajmniej mam problem z głowy, nie muszę ich wymieniać po jednym sezonie. No i tutaj właśnie ta cała, powiedzmy, rada, żeby zostawić sobie tę rurkę nie wpuszczoną w styropian czy cokolwiek, tylko żeby wystawała. I w tym momencie jak ona wystawała, to ja nie musiałem tutaj nic rozwalać, nic psuć, nic ryzykować, tylko mogłem sobie chwycić tutaj, no akurat nie tym kluczem, <laughs> ale no wiecie, o co chodzi. Mogłem sobie złapać i odkręcić ten pęknięty kran który mi rozsadziło na mrozie. I no mówię, mogłem to zrobić samemu bez żadnych większych ceregieli, tylko odkręciłem, przykręciłem nowy i problem z głowy. A tak to, no nie wiem, co ja bym tam musiał robić. Naprawdę chyba musiałbym po prostu wykuć dziurę w ten tynk uszkodzić, styropian, nie wiem, jakoś wyskubać, potem to jakoś zalepiać i zostałoby brzydko i byłoby słabo, no nie? Także moim zdaniem taki kawałek plastikowej rurki, no może to też nie jest jakieś super najpiękniejsze, ale aspekt praktyczny moim zdaniem dużo bardziej ważniejszy niż no powiedzmy troszkę nieidealny wygląd na zewnątrz. Także no mówię, to by było <laughs> w zasadzie na tyle. Trzeba po prostu pamiętać, żeby tą możliwość sobie zostawić w jakimś dogodnym miejscu, że móc, no najpierw wiadomo, odciąć wodę od tego kranu na zewnątrz, ale no to chyba każdy o tym pomyśli, ale ważne, żeby mieć ten zawór upustowy, czy po prostu upust gdzieś w środku, żeby woda stąd, wiadomo, tu trzeba odkręcić, część spłynie tędy, ale tu gdzieś może woda może utknąć tej wilgoci na tyle, żeby spowodować uszkodzenia. Dlatego trzeba mieć w środku też upust, żeby tędy spokojnie wszystko sobie zleciało. I też jeżeli zamkniemy tam, to cały czas podciśnienie będzie trzymało tą wodę, więc tędy po prostu nie, no tylko ileś tam jej ucieknie, ale na pewno coś zostanie. Także powodzenia przy takich instalacjach, jak ktoś Wam to będzie robił. Przypilnujcie, żeby zrobili tak, żeby Wam się potem to wygodnie użytkowało, no bo to trzeba robić co roku, nie ma przebacz. No także to tyle. Pozdrawiam i zapraszam na następne filmy.